No dobrze, to temat, o którym może nie rozmawiamy na co dzień, ale który jest, no, fascynujący. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego to, co po nas zostaje w toalecie, jednego dnia wygląda zupełnie inaczej niż drugiego? Te wszystkie kolory to tak naprawdę opowieść. Historia o tym, co dzieje się wewnątrz naszego organizmu. Odkryjmy ją razem. A więc do sedna. Skąd te wszystkie różnice w kolorze? Dlaczego to się tak zmienia? Odpowiedź, co ciekawe, leży w niezwykle złożonym, ale i logicznym procesie produkcyjnym, który zachodzi w naszym ciele każdego dnia. Żeby to wszystko zrozumieć, najlepiej pomyśleć o naszym organizmie jak o niesamowicie precyzyjnej fabryce chemicznej. Poważnie. Każdy najmniejszy nawet element ma tam swoje zadanie, a produkt końcowy, a w zasadzie jego kolor, opowiada nam historię całego tego procesu. Dobrze. Każda fabryka potrzebuje surowców. W naszym układzie trawiennym takim, powiedzmy, barwnikiem startowym jest pewien związek chemiczny. Nazywa się bilirubina. I to od niej wszystko, ale to wszystko się zaczyna.
Bilirubina to właśnie ona nadaje żółci ten charakterystyczny zielono-żółty odcień. Pomyślmy o niej jak o takiej podstawowej farbie w mieszalni. To jest baza, która dopiero w trakcie dalszych procesów zostanie zmodyfikowana, tworząc całą paletę barw, które potem widzimy.
I to jest naprawdę niesamowite. Spójrzmy na ten proces. Bilirubina to w zasadzie produkt uboczny recyklingu. Nasz organizm rozkłada stare czerwone krwinki i niczego nie marnuje. Przekształca te zużyte komórki w kluczowy składnik potrzebny do trawienia. To jest po prostu doskonały przykład wydajności natury.
Okej, skoro na starcie mamy barwnik zielono-żółty, to jak to się dzieje, że zazwyczaj efekt końcowy jest brązowy? No i tu właśnie do gry wchodzą dwa kluczowe czynniki. Czas i nasi mali mikroskopijni pomocnicy.
Ta ilustracja świetnie to pokazuje. Kluczowa jest tu zmienna, jaką jest czas. Wyobraźmy sobie taki taśmociąg trawienny. Kiedy porusza się on w standardowym tempie, bakterie jelitowe mają wystarczająco dużo czasu, by przerobić bilirubinę w związek o nazwie sterkobilina. I to jest właśnie to, co nadaje stolcowi ten typowy brązowy kolor. A co się dzieje, gdy wszystko nagle przyspiesza? Cóż, wtedy proces po prostu nie zdąży się dokończyć.
Ale wewnętrzna chemia to tylko jedna strona medalu. Nasza fabryka jest też niezwykle czuła na surowce, które dostarczamy jej z zewnątrz. Zobaczmy więc, jak to, co jemy, wpływa na ostateczny kolor.
Dokładnie tak. Nasz organizm zachowuje się czasem jak prawdziwy mieszalnik farb. Jedzenie, które spożywamy, działa jak barwniki, które dodajemy do bazy. Naturalne pigmenty z pożywienia mieszają się z wewnętrzną chemią naszego ciała i bezpośrednio wpływają na to, co zobaczymy na końcu.
I ta tabela idealnie to podsumowuje. Widzimy tu prostą zależność przyczynowo-skutkową. Naturalne barwniki w jedzeniu, na przykład betanina w burakach czy chlorofil w zielonych warzywach, są na tyle silne, że potrafią przetrwać całą podróż przez układ trawienny i dosłownie pomalować produkt końcowy. Dieta ma więc naprawdę widoczny wpływ.
I chociaż większość kolorów to po prostu normalne warianty, to jest jedna konkretna zmiana, która działa jak taki sygnał alarmowy prosto z hali produkcyjnej naszego organizmu.
Mowa tu o kolorze bardzo jasnym, szarym, białym, czasem opisywanym jako gliniasty. To jest coś, na co naprawdę warto zwrócić uwagę, bo to nie jest typowa wariacja kolorystyczna.
Taki kolor to sygnał, że w systemie wystąpił jakiś poważny błąd. Oznacza to, że żółć, czyli nasz nośnik barwnika startowego bilirubiny, z jakiegoś powodu jest blokowana. Nie dociera na linię produkcyjną w jelitach, a bez tego barwnika startowego produkt końcowy jest po prostu bezbarwny.
Zatem najważniejszy wniosek jest taki. Ten konkretny brak koloru to znak, że pora skonsultować się z mechanikiem naszego organizmu, czyli po prostu z lekarzem. To naprawdę ważny sygnał, którego nie wolno ignorować.
Podsumowując całą tę wydawałoby się skomplikowaną chemię, można sprowadzić do tego prostego wzoru. Ostateczny kolor to tak naprawdę wypadkowa dwóch głównych rzeczy. Tego, co dostarczamy z zewnątrz, czyli barwników z jedzenia, oraz tego, co dzieje się w środku, czyli stopnia przetworzenia bilirubiny przez bakterie. Wszystko zależy od czasu.
I na koniec spójrzmy jeszcze na jedno dość zaskakujące pytanie, tym razem ze świata zwierząt, na które cała ta wiedza pomaga nam odpowiedzieć.
Ten charakterystyczny dwukolorowy wygląd wynika z niezwykłej biologicznej oszczędności. Ptaki, w przeciwieństwie do nas, wydalają odpady stałe i swoją wersję moczu, czyli kwas moczowy, za jednym razem, z jednego otworu. Ta biała część to właśnie ten skrystalizowany kwas, a ciemna to faktyczny kał. To doskonałe przypomnienie, że nawet w tak wydawałoby się prozaicznej kwestii, biologia potrafi być niesamowicie złożona i zawsze opowiada jakąś historię.